Wibracja dnia na niedzielę szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i wibracje budujące to szóstka, siódemka i dziewiątka, wibracje pośrednie to czwórka z dziewiątką i wibracja docelowa to czwórka w księżycu rosnącym. I dzisiaj, szanowni Państwo, bardzo łatwo będzie się z kimś pokłócić. Jeżeli idziemy na jakieś spotkanie rodzinne, nie rozmawiajmy o polityce, o polityce, o politykach, o wyborach albo jakichś tam powiedzmy innych sytuacjach. Natomiast też dzisiaj może się pokazywać taki czas, gdzie z kimś nam się skończy karma. Że na przykład powiedzmy jakaś koleżanka zniknie z naszego życia, jakaś osoba się odwróci, ktoś tam przestanie odbierać telefon i tu się dzisiaj, szanowni Państwo, nie zdziwcie, dzisiaj kończy nam się karma z niektórymi osobami, więc tak też może być i nie ma co tam powiedzmy nadskakiwać, zabiegać i próbować tam powiedzmy jakiegoś kontaktu. Na razie takie rzeczy tak będą się prezentować, ale to co powiedziałem wcześniej, dzisiaj uważajmy na dobre i zdrowe relacje rodzinne, bo jak się dzisiaj z kimś pokłócimy, to tutaj albo na noże, albo na amen, albo jak to tam się powiedzmy jeszcze inaczej twierdzi i mówi, więc dzisiaj zachowajmy jakąś taką większą dyplomację w rozmowach i w tematach i za to trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.